Dzień dobry, gościem wprost podczas Forum Ekonomicznego w Karpaczu jest pan minister Bartłomiej Chmielowiec, Rzecznik Praw Pacjenta. Panie ministrze, dziś ważna data, bo to właśnie dziś 6 września. Ważna data, ponieważ wchodzą przepisy o Funduszu Kompensacyjnym Zdarzeń Medycznych. Co to właściwie oznacza dla pacjenta?
Faktycznie, pani redaktor, bardzo ważna data wprowadzająca nowy system, nowy model uzyskania odszkodowania w przypadku szkód medycznych. Do tej pory pacjenci mogli korzystać de facto z drogi wyłącznie sądowej, długotrwałej, bardzo kosztownej i o niepewnym wyniku na samym końcu, bo tylko mniej więcej 30% pacjentów uzyskało korzystne rozstrzygnięcie sądowe. Teraz mówimy o nowym modelu, w którym pacjent za stosunkowo niewielką opłatą 300 złotową będzie mógł wypełnić prosty wniosek i złożyć ten wniosek do Rzecznika Praw Pacjenta w sytuacji, gdy doznał on szkody, bądź też rodzina pacjenta, gdyby w wyniku właśnie tego błędu medycznego doszłoby do zgonu pacjenta.
Czy dotyczy to wszystkich pacjentów?
Dotyczy to bardzo szerokiego grona pacjentów, bo tych pacjentów, którzy doznaliby szkody w placówce szpitalnej, w szpitalu, który jest finansowany ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia. Plany są w kolejnych latach, aby objąć cały system ochrony zdrowia. System jest bardzo korzystny dla pacjentów, dlatego że w ciągu 3 miesięcy zostanie wydana decyzja o przyznaniu bądź odmowie przyznania świadczenia. Jeśli chodzi o wysokość kwot, to w przypadku szkody dla pacjenta na osobie jest to 200 tysięcy złotych, maksymalna kwota, natomiast jeżeli chodzi o rodzinę najbliższą pacjenta, to jest do 100 tysięcy złotych w przypadku zgonu. Przy czym, co istotne, te kwoty, one odpowiadają kwotom, które pacjent mógłby uzyskać, gdyby dochodził swoich roszczeń na etapie postępowania sądowego. Więc szybka ścieżka, bardzo tania, 300 zł za wniosek, no i kwoty, które odpowiadają kwotom, które mógłby pacjent uzyskać w sądzie.
Proszę powiedzieć, 300 zł dla niektórych pacjentów może być pewną barierą, zwłaszcza jeżeli nie będą pewni otrzymania tego odszkodowania. Dlaczego trzeba za ten wniosek zapłacić?
I tu również jest rozwiązanie, pani redaktor, dlatego że 300 zł wynika stąd, że chcieliśmy ograniczyć wnioski, które byśmy w nomenklaturze takiej prawniczej określane są mianem wniosków pieniaczych, czyli kompletnie nieuzasadnionych. Stąd pewna bariera na niewielkim poziomie finansowym, bo 300 złotowym, ale dla tych obywateli, dla tych pacjentów, którzy nie mogliby ponieść tej opłaty 300-złotowej, mamy również rozwiązanie, mianowicie mamy możliwość zwolnić ich całkowicie z takiej opłaty i tak faktycznie robimy, bo mamy doświadczenie, jeśli chodzi o Fundusz Kompensacyjny Szczepień Ochronnych i 10% wniosków zostało właśnie zwolnionych, więc tutaj również szacujemy, że tym obywatelom, którzy z przyczyn trudnej, bardzo trudnej sytuacji finansowej tej opłaty nie będą w stanie ponieść, my ich zwolnimy z tej opłaty i nie będą musieli płacić za ten wniosek.
Panie ministrze, jak to w praktyce będzie wyglądało? Przypuśćmy, mamy pacjent, który dostał uszczerbku na zdrowiu, przypuśćmy, miał operację endoprotezowania, potem ma jedną nogę krótszą, drugą dłuższą, boli go biodro. Uważa, że jest to wina źle przeprowadzonej operacji. Co może zrobić i czy ten wniosek wystarczy, czy od razu będzie można otrzymać odszkodowanie?
Już informuję, oczywiście każda sytuacja będzie rozpatrywana indywidualnie, ale po kolei. Pacjent będzie mógł skorzystać z wniosku, z wzoru wniosku, który jest zamieszczony na naszej stronie, wypełnić ten wniosek, będzie mógł go przesłać w formie tradycyjnej, w formie elektronicznej, wraz z posiadaną przez siebie dokumentacją medyczną związaną z danym uszczerbkiem, z daną szkodą medyczną. Ten wniosek trafi następnie do zespołu ekspertów prawnych Biurze Rzecznika Praw Pacjenta. Jeżeli będzie taka potrzeba, uzupełnimy tą dokumentację pacjenta o dokumentację z placówki medycznej, o wyjaśnienia placówki medycznej. Następnie całość materiału zostanie przekazana do zespołu najwybitniejszych ekspertów. Właśnie go tworzymy, zespół najwybitniejszych ekspertów w Polsce, grono wybitnych ekspertów medycznych, którzy oceni, czy ta operacja zgodnie została przeprowadzona zgodnie ze sztuką, czyli zgodnie z aktualną wiedzą medyczną, czy tam nie doszło do błędów, czy tam nie doszło do nieprawidłowości, czy tam nie doszło do pewnego rodzaju niestaranności. Jeżeli by tak się wydarzyło, czyli doszło do błędu, doszło do działań niezgodnie z aktualną wiedzą medyczną, zostanie wydana odpowiednia opinia i na podstawie tej opinii Rzecznik Praw Pacjenta wyda decyzję o przyznaniu należnej pacjentowi kwocie świadczenia, tak jak powiedziałem, do 200 tysięcy bądź do 100 tysięcy i cały ten proces od momentu złożenia wniosku przez pacjenta do momentu wydania decyzji ma zająć 3 miesiące.
Rzeczywiście bardzo szybko, bardzo szybko.
A w porównaniu do procesów sądowych, gdzie zwłaszcza jeśli chodzi właśnie o szkody medyczne, one trwają nie kilka czasami, ale nawet kilkanaście lat i tak jak powiedziałem, one są bardzo też kosztowne i do tego wynik jest również bardzo niepewny co do tego, czy pacjent faktycznie uzyska korzystne dla siebie rozstrzygnięcie sądowe.
Dla pacjentów to ogromna pomoc, ponieważ bardzo szybko będą mogli skorzystać z tego odszkodowania i w pewien sposób naprawić, umożliwić naprawienie tej szkody na zdrowiu, której doznali.
Pani redaktor, nie wymyśliliśmy w ogóle jako społeczeństwo na całym świecie lepszej metody rekompensowania krzywdy niż właśnie zadośćuczynienie pieniężne. Być może w przyszłości, kiedy wymyślimy machinę czasu, będziemy mogli się cofnąć. Natomiast teraz to jest najlepszy sposób i ważne, żeby te pieniądze trafiły jak najszybciej. Właśnie to, o czym pani redaktor powiedziała, czyli jak najszybciej trafiły do pacjenta, żeby pacjent mógł zrekompensować sobie tą poniesioną szkodę, być może kupić odpowiedni sprzęt, być może zmienić Jeśli chodzi o zakres niezbędnych usług, jeśli chodzi o budynek, jeśli chodzi o mieszkanie itd., itd. Ale ta ustawa jest również niezwykle istotna w ogóle dla systemu ochrony zdrowia, dlatego że po każdym tym rozstrzygnięciu, kiedy stwierdzimy, że doszło do nieprawidłowości, doszło do tego błędu medycznego, placówka medyczna będzie informowana przez nas o tym, że doszło i w jaki sposób do tego doszło. Dlaczego to jest takie istotne? Ważne jest, żebyśmy zapobiegali tego typu sytuacjom w przyszłości. Ważna jest wypłata odszkodowania, ale jeszcze ważniejsza jest prewencja. Placówka medyczna uzyska od nas szczegółowe informacje, co należy poprawić, żeby w przyszłości do takich sytuacji nie dochodziło i pacjent w szpitalu czuł się bezpiecznie i był bezpieczny.
No tak, czyli to jest też taka, można powiedzieć, prewencja, żeby to się więcej nie powtórzyło.
Również to jest prewencja.
Czy my się w tej ustawie wzorujemy na innych krajach? Jeżeli tak, to na jakich? Czy gdzieś te rozwiązania udało się już świetnie wprowadzić?
Tak, wzorujemy się tu w szczególności na krajach skandynawskich. Tam ten system jest określany mianem systemem no fault. Tam on jest pokazywany jako taki wzorzec, gdzie właśnie osiągnięto sukces, jeśli chodzi o rozpatrywanie tych wszystkich sporów. Tam praktycznie pacjenci nie kierują swoich roszczeń do sądu, nie kierują zawiadomień do prokuratury, tylko w ramach tego systemu po pierwsze dowiadują się, co się stało i mają pewność, czy były jakieś nieprawidłowości, a jeśli tak, to szybko uzyskają należną kwotę odszkodowania. W Danii w 1992 roku, gdzie ten system po raz pierwszy został wprowadzony, tych wniosków było około 500. Teraz jest blisko 40 tysięcy. To pokazuje również, jak ważne jest to rozwiązanie, biorąc pod uwagę oczywiście liczbę populacji, porównując duńską i polską.
40 tysięcy rocznie, to w Polsce będzie ich 400 tysięcy.
40 tysięcy rocznie. Możemy szacować, że będzie ich dużo więcej, ale to jest też dobry moment, żebyśmy otwarcie rozmawiali o czymś, co nazywamy bezpieczeństwo pacjenta. Żebyśmy otwarcie mówili o tym, że zdarzenia niepożądane zdarzają się i niestety zdarzać się będą, co nie oznacza, że nie możemy podejmować działań, aby maksymalnie starać się ograniczyć liczbę tych zdarzeń, różnego rodzaju zdarzeń niepożądanych, zakażeń szpitalnych, upadków, pozostawienia różnego rodzaju ciał obcych w trakcie operacji. Więc to jest bardzo istotne, aby wprowadzając ten system, kierować się właśnie tymi rozwiązaniami, które zaczerpnęliśmy ze krajów skandynawskich, głównie z Danii, i wprowadzić go w Polsce, implementować go w Polsce, po to, żeby sukcesywnie również poprawiać bezpieczeństwo pacjenta, po to, żeby placówki wdrażały rozwiązania skutkujące ograniczeniem właśnie tych liczby szkód.
No tak, bo tak jak rozumiem, właśnie o to chodzi tak naprawdę. Nie chodzi o to odszkodowanie, ale też chodzi o to, żeby tych zdarzeń niepożądanych było jak najmniej.
Zgadza się o jedno i o drugie. Z jednej strony pacjent musi mieć tą rekompensatę, on nie może czekać wiele lat, on powinien otrzymać ją szybko, w należnej wysokości. Z drugiej strony poprawiajmy bezpieczeństwo pacjenta, myślmy o przyszłości.
A proszę jeszcze powiedzieć, kto będzie wchodził w skład tej komisji? Czy to będą specjaliści, która będzie decydować o przyznaniu odszkodowania?
Czy to będą specjaliści ze wszystkich dziedzin medycyny?
Zakładamy, że tak, że to będą specjaliści ze wszystkich dziedzin medycznych i zakładamy, że ta liczba osób będzie tak szeroka, że najprawdopodobniej będzie to około 60-80 osób z różnych specjalizacji. Ja, biorąc pod uwagę to nasze doświadczenie, jeśli chodzi o Fundusz Kompensacyjny Szczepień Ochronnych, to mogę powiedzieć, że będziemy robić wszystko, aby byli najwyższej klasie specjaliści, na przykład jeśli chodzi o Fundusz Kompensacyjny Szczepień Ochronnych. W tym funduszu jest krajowy konsultant, jeżeli chodzi o kardiologię, pan profesor Hryniewiecki, wybitny ekspert, jeśli chodzi o alergologię, pan profesor Samoliński i właśnie takich wybitnych ekspertów będziemy poszukiwać. Mamy już zgody wielu z nich po to, żeby oni właśnie nas wspomogli w analizowaniu, w opiniowaniu tych wszystkich przypadków, które do nas trafią.
A proszę jeszcze powiedzieć, bo jak ja rozumiem, ta droga pozasądowa jest ważna dla większości, zdecydowanej większości pacjentów. Czy są jacyś pacjenci, którzy powinni jednak, będą musieli jednak wkroczyć na tą drogę sądową? Dla nich pozostanie jedyną.
Ten system jest tak skonstruowany, że jest alternatywą. Pacjent zawsze będzie mógł skierować swoje kroki na drogę postępowania sądowego. To zawsze pacjent sam będzie musiał ocenić, czy lepiej korzystać z tej alternatywnej ścieżki, szybkiej, niedrogiej, bez konieczności pomocy profesjonalnego pełnomocnika, radcy czy adwokata, czy też jednak kierować swoje roszczenia na drogę sądową. To zawsze oczywiście trzeba oceniać indywidualnie i to też zakładamy, że będzie grupa pacjentów, które z różnych powodów wybierze tą drogę sądową. Naszym założeniem jest to, aby większość tych sytuacji była jednak rozpatrywana na tej szybkiej, alternatywnej ścieżce i zakładamy, że z biegiem lat stanie się to, co się stało w krajach skandynawskich, że praktycznie wszystkie te sytuacje są rozpatrywane w ramach tego prostego systemu modelu. I co istotne jeszcze, ta wysokość odszkodowań, o których mówiłem, one będą co roku waloryzowane o wskaźnik inflacji, więc te kwoty będą co roku coraz wyższe.
Czyli na dziś możemy powiedzieć, że jeśli pacjent czuje, że z winy placówki, z winy lekarza doznał uszczerbku na zdrowiu w placówce publicznej w szpitalu, może kierować się już w tej chwili do Rzecznika Praw Pacjenta.
Tak, tylko mówimy o tych sytuacjach, o tych szkodach, które doszło po 6 września, bądź też pacjent dowiedział się o nich po 6 września. Natomiast wszystkie te sytuacje, które miały miejsce wcześniej, no tutaj tej możliwości nie będzie.
I wniosek jest już, będzie dostępny od jutra.
Już
Zakładam, że dzisiaj jeszcze nic się takiego nie wydarzy.
jest dostępny.
Jest dostępny.
Wniosek już jest dostępny na stronie Rzecznika Praw Pacjenta. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Rzecznik Praw Pacjenta. Już jest cała aktualność, już jest wniosek, już są opisane przypadki. Już za chwilę będą też pytania, odpowiedzi na takie wszystkie podstawowe informacje. Oczywiście na infolinii Rzecznika 800 190 590 można zadzwonić i również dowiedzieć się o wszystkich szczegółach związanych z Funduszem Kompensacyjnym Zdarzeń Medycznych.
I czy warto w naszym przypadku taki wniosek w ogóle składać?
Jak najbardziej. Ja oczywiście nikomu nie życzę tego, aby doznał w placówce szpitalnej jakiejkolwiek szkody, ale gdyby tak się stało, to tutaj apeluję, proszę o to, żeby pacjenci rozważyli właśnie tą alternatywną ścieżkę, bo w mojej ocenie to jest bardzo korzystne rozwiązanie.
A proszę jeszcze powiedzieć, bo to jest nowe zadanie dla Rzecznika Praw Pacjenta i dla Biura Rzecznika Praw Pacjenta. No, czy podołacie? Tych wniosków może być wiele.
Jesteśmy przygotowani, mamy opracowane schematy, standardy, mamy harmonogram, po kolei robimy wszystkie działania, mamy też doświadczenie związane z Funduszem Kompensacyjnym Szczepień Ochronnych, więc tak, gwarantuję, że damy radę, poradzimy sobie ze wszystkimi wnioskami.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Naszym gościem był Bartłomiej Chmielowiec, Rzecznik Praw Pacjenta. Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję.